Słońce wschodzi, las budzi się. Twoje skrzydła tną powietrze jak sen. Głosy przodków niosą każdy twój lot.
Ale prawie robi różnicę.
Prowadź mnie ku światłu, gdzie tajemnic moc. Prowadź mnie, orle, wśród porannych mgieł. Przodkowie w skrzydłach Twego lotu śpią.
A jak ja?
Każdy skręt, każdy podmuch i szept wskazują drogę, gdzie duch wolny jest.
Bo tu trzeba zejść niżej. No patrzcie, tu jest, widzisz, tu patrz, jak elegancko ścieżka prowadzi.
Prowadź mnie, orle, wśród porannych mgieł.
Tam dalej.
Przodkowie w skrzydłach Twego lotu śpią. Każdy skręt, każdy podmuch i szept wskazują drogę, gdzie duch wolny jest. Nad gęstymi koronami drzew Twój wzrok śledzi pradawny świat. Każdy oddech, każdy lot i cień przypomina, że coś więcej znaczy dzień.
Piotrek, tak się, bo wtedy jak myśmy szli, to ci tuptusie tędy schodzili, nie? No jakoś tędy tu tym.
Orle oczy prowadzą mnie w ciszy. Bębny przodków biją w rytmie serca. Lot, dusza wznosi się w dal. Moc orła przynosi swój dar.
Gdzie?
Prowadź mnie, orle, wśród porannych mgieł. Przodkowie w skrzydłach Twego lotu śpią. Każdy skręt, każdy podmuch i szept wskazuje drogę, gdzie dusza wolna jest, gdzie wolna jest.
Co? Tam tak.
Słońce wschodzi, las budzi się. Twoje skrzydła tną powietrze jak sen. Głosy przodków niosą każdy twój lot.
Gdzie odwaga? <laughs>
Prowadź mnie ku światłu, gdzie tajemnic moc.
Mówisz, że włącza ci się program rozsądek.
Prowadź mnie, orle, wśród porannych mgieł. Przodkowie w skrzydłach Twego lotu śpią. Każdy skręt, każdy podmuch i szept wskazują drogę, gdzie duch wolny
Ale podobało ci się, czy się nie podobało? No Dumbier tam, wiesz, też by nie było głupio. Lepiej jest jechać półtorej godziny.
Prowadź mnie, orle, wśród porannych mgieł.
W razie W, nawet jakbyś ległaś w gruzach, czy co?
Przodkowie w skrzydłach Twego lotu śpią. Każdy skręt, każdy podmuch i szept wskazują drogę, gdzie duch wolny
Ona jest taka, tam woda płynęła, to ją tak wygłaskała, że...